Siemandero, moi drodzy, jeżeli ktoś z Was planuje w najbliższym czasie złożyć komputer i bardzo by chciał już złożyć ten komputer na pamięciach DDR5, dodatkowo marzy o Intelu, to mam dla Was dobrą wiadomość, dlatego że w tym materiale przedstawię Wam moim zdaniem jedną z najlepszych, tanich płyt głównych właśnie pod Intela LGA 1700 oraz pamięci DDR5. O czym mowa? Myślę, że po tytule filmu już wiecie. Jest to MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi. Zapraszam Was w tym materiale na recenzję właśnie tej oto płyty głównej. MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi to idealna płyta główna dla osób, które szukają komputera w niewygórowanym budżecie, ale bazującym na procesorach Intela 12, 13 bądź 14 generacji. Producent umieścił na płycie sekcję zasilania w układzie 12+1+1 z bardzo potężnymi radiatorami, co ważne, przykręcanymi na śruby, a nie na puszpiny. 4 banki na RAM DDR5 o taktowaniu aż do 6800 MHz, dwa złącza M2, natomiast szkoda, że tylko na jednym znalazł się radiator. Na nie lada ciekawostkę można zaliczyć dwa wyprowadzone złącza USB 3.0 na front obudowy, gdyż to się nie zdarza w tym segmencie cenowym. Płyta niestety boryka się z małą ilością podłączeń do wentylatorów, gdyż mamy tylko CPU fan, IO pump oraz dwa złącza do podłączenia wentylatorów obudowy. Przechodząc na tylny panel, producent umieścił na nim 6 portów USB typu A w trzech różnych prędkościach, 4 wyjścia obrazowe, port PS2, złącze LAN 2,5 gigabita, konektory do podłączenia anten Wi-Fi oraz 3 jacki od układu audio, który bazuje na podstawowym kodeku ALC 897. Szkoda, że zabrakło USB-C.
No dobrze, ale skoro ta płyta główna jest taka tania i no, widać w pewnych miejscach cięcia budżetowe, to sprawdźmy, jak sobie ona poradzi z naszym testowym Intel Core i9 14900K. No, zdecydowanie jest to overkillowy procesor do takiej płyty głównej, ale po pierwsze przekonamy się, czy sekcja zasilania wytrzyma, jakie będzie miała temperatury oraz czy tania płyta główna ma wpływ bezpośrednio na wydajność tego jakże mocnego procesora. Zapraszam więc Was na omówienie wyników testów, jakie wraz z redakcją ITHardware dla Was przeprowadziliśmy.
Zaczynamy od platformy testowej. Jak ktoś sobie chce dokładnie przeczytać, zróbcie sobie po prostu stop klatkę, a my lecimy już dalej. Pierwszy test jest to wydajność dysku SATA. Tutaj no, nie ma większych różnic, więc nie będę się skupiał przesadnie mocno na tym, bo można powiedzieć, że te różnice to są bardzo, bardzo duże niuanse już. Lecimy do testu już na dysku M2 PCI Express 4.0. I tutaj różnice są zauważalne, ale mimo wszystko i tak przyznajcie, że no procentowo nie wychodzi to dużo.
Kolejno mamy już test w Blenderze. Tutaj im mniej, tym lepiej. No i ta płyta osiągnęła najgorszy wynik, co prawda, natomiast nie jest on mocno odbiegający od innych płyt, zdecydowanie od niej droższych. Kolejny test syntetyczny, tym razem GCC i tutaj tak samo jak w Blenderze, im mniej, tym lepiej i znowu mamy najgorszy wynik, ale różnica jest naprawdę minimalna. Dobrze, przechodzimy do testów z gier, no i tutaj, no nie oszukujmy się, przy takim klatkarzu, czy to będzie jedna, czy pół klatki <laughs> więcej, to tak naprawdę nikt z Was tego nie zauważy. Różnica między tymi płytami się zaciera. Lecimy dalej do Far Cry'a 6. Tutaj różnica, powiedzmy, to jest już delikatnie większa, bo w porywach <laughs> między najgorszą a najlepszą płytą było około dwóch klatek. Ale nadal to są dwie klatki przy ponad 130, no raczej nie zauważycie. Hitman 3 i tutaj podobnie jak w przypadku Far Cry'a, no różnica jakaś tam jest, ale głównie na benchmarku. Realnie tego nie zauważycie. Przejdźmy więc do temperatury. Na wbudowanym czujniku no widać, że jest ciepło i widać, że pod tym kątem producent tutaj troszeczkę zaoszczędził, ale z drugiej strony, tak jak mówiłem, raczej producent nie zakładał, że ta płyta będzie wybierana przez osoby, które zakupią Intel Core i9 14900K. Jeżeli chodzi o rewers laminatu, no to tutaj było bardzo ciepło, co zresztą widzicie na kamerze termowizyjnej. Mocno się rozgrzał laminat, można powiedzieć, że MOSFETy osiągnęły praktycznie swój maks, bo temperatura wynosiła około 97 stopni. Przejdźmy więc zatem do czasu bootowania i pod tym kątem MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi króluje. Na tle konkurencji miał najniższy, najkrótszy, można tak to ująć, czas bootowania. Zużycie energii podczas obciążenia tutaj nie będzie pochwały, bo ta płyta zużyła najwięcej prądu. No i różnica, jak sami widzicie, jest dość diametralna względem właśnie innych konstrukcji testowanych w naszej redakcji. Ale gdy już mówimy o zużyciu energii podczas spoczynku, szala się odwraca i ta płyta wypada najlepiej.
Tak więc, moi drodzy, przyszła pora na podsumowanie MSI B760M Gaming Plus Wi-Fi. Jak wypadła ta płyta główna? No realnie jest to, tak jak wspomniałem na samym początku tego materiału, jeden z najtańszych mobasów na DDR5 i też wbrew pozorom tanie wejście w pamięci DDR5, bazując oczywiście na Intelu. Dodatkowo skupmy się teraz na plusach oraz minusach, jakie posiada ta płyta główna. Na szczęście plusów jest zdecydowanie więcej, więc zacznijmy sobie od nich omawianie. Pierwszy z nich widać już gołym okiem, mianowicie bardzo dużo wyjść obrazowych na tyle naszej płyty głównej, dzięki czemu spokojnie ten mobastek może służyć też w komputerach bardziej biurowych, niekoniecznie nastawionych na gaming, które użytkują właśnie zintegrowanego układu graficznego z procesorem. Drugi plusik to są wyniki testów, jakie wcześniej widzieliście i jak sami mogliście zauważyć na wykresach, ta płyta, mimo że była jedną z tańszych testowanych, niekoniecznie była tą jedną z najgorszych właśnie w stawce, co tylko pokazuje, że MSI tutaj zrobiło naprawdę dobrego Mobasa, jak na te pieniądze oczywiście. Coś, co ucieszy ludzi, którzy lubią oszczędzać, mianowicie bardzo niski pobór prądu w spoczynku. Tutaj zdecydowany król w naszym zestawieniu. Kolejnym aspektem, pod którym ta płyta królowała właśnie w naszym rankingu, był czas uruchamiania się całej platformy. Tutaj MSI znowu bardzo, bardzo dobry wynik. Kolejny gruby moim zdaniem tutaj argument na plus to jest cena. Cena tej płyty głównej to jest na dzień nagrywania tego materiału około 650 zł, co sami przyznajcie, jak na Mobasa w sumie dobrze wyposażonego, z niezłą sekcją zasilania oraz na DDR5 nie wygląda drogo. Ostatnie plusy to już taka, powiedzmy, rzecz trywialna, bo MSI nas przyzwyczaiła chociażby do tego, że ich BIOS jest czysty, przejrzysty, intuicyjny i można tam się w miarę łatwo odnaleźć. Dodatkowo też powiązane z tym plusy to dobre zarządzanie wentylatorami. Możemy to sobie zrobić w prosty sposób z poziomu BIOSu, czy też z ich programu oraz wysoki potencjał OC, jeżeli chodzi o pamięci. No dobra, to przejdźmy może teraz do minusów. Tych minusów jest dosłownie kilka i dwa z nich wynikają niekoniecznie z wady konstrukcyjnej, ale raczej z tego, że my tutaj wsadziliśmy redakcyjnie topowy procesor, a nie oszukujmy się, ta płyta raczej będzie kierowana do osób, które będą ją parować z i5, no max i7 zablokowanymi 13 i 14 generacji. Dobrze. Pierwszym minusem to dość wysokie temperatury na sekcji zasilania, czy to z czujnika, czy to właśnie z pomiaru już na rewersie płyty głównej. No ale to wynika głównie z tego, że tak jak mówiłem, wsadziliśmy tutaj bardzo mocny procesor. Drugim minusem będzie no zdecydowanie bardzo duży pobór prądu pod maksymalnym obciążeniem. No i to już nie wynika z tego, <laughs> jaki procesor użyliśmy, ale z tego, jak ta płyta zarządza ogólnie napięciem i przez to poborem energii. Ostatnie dwa minusy to mała ilość moim zdaniem podłączeń do wentylatorów, bo tak jak mogliście słyszeć, mamy tylko dwa do wentylatorów z obudowy oraz moim zdaniem mała ilość portów USB na panelu tylnym. Spokojnie tutaj można byłoby jeszcze ze dwa USB dorzucić i nikomu by się raczej nic nie stało, a klienci by się cieszyli. Dobrze, moi drodzy, standardowo linka do tej płyty głównej zostawiam Wam w opisie tego materiału, natomiast jakbyście chcieli sobie na spokojnie przeczytać recenzję pisaną tego właśnie produktu, to znajdziecie również odpowiedni link w opisie tego filmu. W tym materiale to by było na tyle. Jeżeli się Wam podobał, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i pochwalicie się, co sądzicie o tym Mobasie właśnie w sekcji komentarzy, która standardowo należy do Was. Z mojej strony to by było tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.